Zaczynamy od historii zwykłej wiejskiej rodziny, która w czasie II wojny światowej wykazała się niezwykłą odwagą i poświęceniem.
24 marca 1944 roku Niemcy dokonali egzekucji w Markowej. Zamordowali rodzinę Ulmów ukrywającą Żydów w czasie wojny. Życie stracili Józef Ulma, jego ciężarna żona Wiktoria, szóstka dzieci, a także członkowie rodzin Didnerów, Grünfeldów i Goldmanów.
Najpierw zabijani są wszyscy Żydzi. Potem przed dom oprawcy wywlekają rodzinę Ulmów. Zabijają Józefa i Wiktorię, która jest w ostatnim miesiącu ciąży.
W tym roku po raz czwarty obchodzony jest Narodowy Dzień Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką. W gronie Sprawiedliwych Wśród Narodów Świata zapisali się m.in. Irena Sendlerowa, rodzina Ulmów i Żabińskich. Prezydent Andrzej Duda z tej okazji wręczył kolejne odznaczenia osobom zasłużonym w ratowaniu życia Żydom podczas II wojny światowej oraz pielęgnującym pamięć o tamtych wydarzeniach. Odznaczeni zostali pośmiertnie siostra Matylda Getter, Edward Dygdoń, Gotfryda Marat i siostra Antonietta Frącek.
Pomagali swoim współobywatelom żydowskiego pochodzenia w tym, żeby przeżyć, żeby przetrwać ten czas, który dla narodu żydowskiego był czasem tak straszliwym. Czas Holokaustu, czas zagłady planowanej przez Niemców, zagłady całego narodu. Naród żydowski przetrwał, między innymi właśnie dzięki temu wielkiemu poświęceniu.
To jest dzień, w którym państwo polskie składa hołd swoim bohaterom, Polakom, którzy pomimo grożącej kary śmierci nieśli pomoc swoim żydowskim sąsiadom, swoim żydowskim współobywatelom. To dzień, w którym wspominamy rodzinę Kowalskich z Ciepielowa, rodzinę Baranków z Siedlisk, Irenę Sendlerową, Jana Karskiego, Witolda Pileckiego, członków Rady Pomocy Żydom Żegota. Wszystkich, którzy bez względu na motywację, bez względu na przynależność partyjną, na poglądy polityczne, bez względu na to, czy kierowali się międzyludzką solidarnością, czy chrześcijańskim miłosierdziem, nieśli pomoc swoim bliźnim.
Decyzja o ostatecznej likwidacji kwestii żydowskiej została podjęta podczas konferencji w Wannsee w styczniu 1942 roku. Jednym z głównych autorów planu, który przewidywał całkowitą eksterminację narodu żydowskiego, był Adolf Eichmann, schwytany po wojnie przez wywiad izraelski. Część Żydów ukrywała się samodzielnie, głównie w lasach. Inni natomiast korzystali z pomocy Polaków, którzy działali w pełnej konspiracji, w poczuciu nieustannego zagrożenia życia. Tylko na ziemiach polskich za ukrywanie Żydów groziła kara śmierci. Kryjówki były przygotowywane w stodołach, szopach, piwnicach czy strychach.
Trwanie takie na stanowisku, będę ukrywał, będę pomagał zupełnie bezinteresownie i zrobię to wbrew tym zakazom, które groziły śmiercią przecież, bo za ukrywanie Żydów w czasie wojny groziła śmierć, Zasługuje na pewno na szacunek i ogromne uznanie. Tym bardziej, że tak jak głosi napis na medalu Sprawiedliwy Wśród Narodów Świata, kto ratuje jedno życie, ratuje świat.
Konferencję naukową poświęconą Polakom ratującym Żydów w czasie wojny przygotował Instytut Pamięci Narodowej.
Oddajemy hołd naszym rodakom, którzy udzielili pomocy ludności żydowskiej skazanej przez niemieckiego okupanta na zagładę. Swym czynem wznieśli się na wyżyny człowieczeństwa, jednocześnie pozostawiając nadzieję, że dobro tkwiące w człowieku zawsze zwycięży nad złem.
Symbolem takiej pomocy przez wiele lat i nadal jest Irena Sendlerowa, ta, która przyczyniła się do uratowania może nawet i 2,5 tysiąca, czy kilkuset dzieci żydowskiego pochodzenia, które były później ukrywane w różnych miejscach Warszawy i Polski. Mi szczególnie bliska jest rodzina Ulmów, która dzisiaj także jest symbolem tych wszystkich Polaków, którzy zginęli za pomoc Żydom.
Trudno wskazać, ilu Polaków było zaangażowanych w pomoc. Najczęściej podaje się liczbę 300 tysięcy osób. Muzeum Polin szacuje, że niemiecką okupację w ukryciu przeżyło od 30 do 40 tysięcy osób. W czasie II wojny Niemcy zamordowali około 3 milionów polskich Żydów.